O, już się gra zaczęła. Nawet nie byłem w stanie się przywitać. Moi drodzy, to jest kolejny odcinek Testujemy. Ja jestem Bartosh, witam Was serdecznie. Dzisiaj na naszych ekranach gra invisigun Reloaded bodajże. Także zaraz sobie zobaczymy, co my tutaj mamy za grę na ekranach. Ja tutaj gram na padzie. Pojawiło się, że można, więc postanowiłem, że sobie pogramy na padzie. No i zaraz zobaczymy, co tutaj tak naprawdę... Aha, dobra, czyli to jest taka, powiedzmy, 2D jakaś bieganko, strzelanko. Na razie się jeszcze nic nie robi. Na razie się uczymy ruszać. No, na razie jest pretty simple. Czy będziemy mieli jeszcze jakiś taki... Dobra, czyli tutaj nie mogę wbiec w żadną ścianę. Na razie tutorial, zobaczmy. Może będzie jakieś strzelanie, jakieś skakanie, coś. Invisigun has a very handy feature. It creates a generic bond and can be light around you. Okay. Try and reach the marked target again, except you can see yourself. What? Jak mam w to grać? Czyli w tą grę się gra na niewidzialnego, czy jak? Siemano Bamabilon, witam serdecznie. Alright, let's get some practice in with your standard issue invisigun. See if you can shoot those targets over there, destroy them all. Sometimes you might find stuff in your way. You will become visible for a moment when you shoot. Fire A. Co jest? Jak się skacze? Okej.
Nie rozumiem sensu gry. Nie rozumiem robienia gry. Nie ma, nie, czekajcie, bo nie mogę się aż wysłowić wręcz. Nie widzę sensu robienia gry, w której się nie widzimy. Wiecie, o co chodzi? Strasznie dziwne. Trochę spóźniony, ale nie zapomniałem tym razem. Ważne, że jesteś z nami, Bamabilon. Nieważne o której i kiedy. Błagam, żeby to nie była kolejna podróba Welcome to the Gungeon. Siema, siema. Czy to jest podróbka? Nie mam pojęcia. A, ability mogę użyć. No to było dosyć proste. Czyli co, po prostu biegamy, strzelamy, skaczemy i jesteśmy przy tym niewidzialni. What? Za jakie gry ja się w ogóle porywam? To jest ciekawe. Aha, i teraz w ogóle jesteśmy dopiero w menu, słuchajcie. To był tutorial na sam start. Stats, progress, tutorial. Podejrzewam, że to jest też na zasadzie jakiegoś roguelike'a, gdzie pewnie będziemy musieli ileś tam tysięcy razy, milionów przechodzić każdą planszę. Master Volume. Od razu sobie tutaj damy coś takiego. Chociaż nie był taki aż głośny ten dźwięk mocno. Wibracje. Dobra, nie będziemy tutaj nic zmieniać. Coś tam słychać, to jest najważniejsze. No dobra, The Hero's Journey 0%. Zobaczmy. Czyli co, właściwie tu się biega. Ready. Biega, skacze i strzela, tak? To by było tyle. Selen to jest chyba mój jump or double jump to dodge shots and... Co jest, kurczę? To jeszcze wybieramy postać jakąś? Defeat the boss to unlock a new hero and shot style. Chips needed to unlock the next emote set 2. Ten gostek mi się podoba. Dobra, dawaj. Cisnąłem X. Hit all the targets. Difficulty invisible. All the targets. A które to są targets? Nie mam pojęcia, co się dzieje. Power shots.
O kurde, co to miało być? Pa! Co ty gadasz? Jak ja mam to niby zrobić? Checkpoint nawet zdobyłem. Ja nie rozumiem tej gry jednak. A tam są jakieś... Nie. To jest jakoś zblokowane. No nie gadajcie, że ja się wyłożę już na pierwszej planszy. Fajny ten ludzik jest, którego mam. A tu są jakieś krzaczury w ogóle. A ja spróbuję tu przeskoczyć. I co mi zrobicie? Dlaczego on nie może tego zniszczyć? I don't understand this game. Czekajcie, tu chyba jest jakaś podpowiedź. Tylko ja nie wiem, gdzie moja postać jest. Może... O, tu jest. No nie gadaj, że on będzie... Ojejku. Ja muszę to mieczem odbić? Nie tu. Co ty gadasz? Yeah. No nie jest to prosta gra. Nie spodziewałbym się gry, w której się biega będąc niewidzialnym. Hit all the targets. Power shot to już znamy. Stronger shots. Trigger switches. Dobrze. Co tu się odbywa teraz? Aha. A jak mam to niby zniszczyć? A, wiem jak. Trzeba w to strzelić. Nie, nie jestem tu, gdzie myślałem. Okej. Nie ten guzik, tak? B się pewnie strzela.
Okej, jeszcze muszę wcisnąć tam guzik na górze, widzicie? Ja! Coś zdobyłem. O ty. Dobra, wiem, co trzeba zrobić. Tu trzeba strzelić, złapać i tutaj... No coś takiego. Gdzie ja jestem? Tu na górze. I jaka to jest dziwna gra. <laughs> Ale jest fajna. Oj, coś tu nie pykło. A nie, pykło jednak. Cluster shota teraz dostałem. Co to jest cluster shot? O, ale fajny. Co teraz? O. Czekaj, jeszcze raz. Ile mam tych power shotów? Nie jest napisane. Dwa. Dobra, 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 dobra. Aj, to jak mam to strzelić? Wiem jak. Ja chyba muszę... Oj, za blisko podszedłem. Ja muszę chyba te kolce tutaj... Aj! Kurde, nie wiedziałem, gdzie moja postać stoi. To nie jest proste, jak się nie wie, gdzie się jest. Aj, za wcześnie. Muszę chyba te kolce przebiec. Nie wiem jak. Dobra, dobra, widzę. A, capnęły mnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może trzeba dwa strzały pod rząd oddać. Nie, też nie działa. Czekajcie, jakbym strzelił tutaj, to tutaj, a tutaj? Tutaj, dobra. To nie, ja jestem za głupi jednak. To mi to przeszkadza. A, czekajcie, a może ja muszę... Jeszcze raz. Może ja muszę jeszcze raz wcisnąć ten guzik. I co mi to dało? Czy to mi coś dało? No też nie dolatuje. To ktoś mądry wymyślił tą rundę.
Ja. No ja nie wiem. Dlaczego? Open! No ewidentnie tutaj, kurczę, trzeba coś rozkminić. Kanał zawieszony, witam serdecznie. Fajna nazwa kanału ogólnie. Nie, no trzeba na bank przez te kolce przebiec. Jest! Jak on to porobił? Dobra, to wystarczyło przez te kolce przebiec. No powiem wam szczerze, nie chcę tu jeszcze raz tego levelu <laughs> przechodzić. Dobra, czekajcie, weźmy previous exit to journey setup i weźmy prostszy poziom trudności. Zobaczmy, jakie są w ogóle, bo tutaj testuję tą grę, a jestem totalnie nieobczajony. Ja tak przefrunąłem ten wybór. Okej, dobra, czyli każda z postaci, zobaczcie, ma jakby swoje plansze dopasowane do swoich umiejętności. Plus mamy tutaj do wyboru typ fire. A, tutaj typ po prostu sterowania wybieramy. Tutaj wybieramy planszę. A tutaj zobaczcie, visible checkpoints on, best time not save. Best times not saved. Invisible, checkpoints on, best times not saved. No to czym one się różnią? Tutaj prawdopodobnie będzie jakiś mój cień po prostu na podłodze, który mi ułatwi sterowanie. To jest chyba taki noob level. A, no widzicie, teraz widzimy naszego ludka, tylko on jest takim cieniem jakby. Overgrown field ahead, please be careful where you slash. There are few activities, spirit. Ok. Dobra. Czyli nie przecinam jakby rogów, tak? No dziwne to jest. <gasps> Rozumiem teraz, już wiem, dlaczego mi pokazali to, jak powinienem tutaj przejść. Tak, teraz już wiem, o co chodzi. Bo tak jakby widzicie te lasery, jak nie tak przetnę, no właśnie, to się pojawia laser, który mnie po prostu, no zwyczajnie zabije. Czaimy. Czyli tak, tak, tak.
Jakoś tak. No i co? Teraz... Okej. A jak się otwiera... O tutaj. Strzelam... A nie... A, zepsułem, patrzcie, wybuchło to. A ja mogę te lasery psuć? Okej. Chyba nie tak chciałem. A mogę strzelać w te krzaki? Ej, mogę. I sobie niszczę tylko te naprzód. Ale luz. A ja tu kombinuję tym mieczykiem. I teraz to jest luźna gumka, słuchajcie. Gdzie ja w ogóle idę? Nie wiem dlaczego, ale jakoś mam potrzebę zbierania tych monet. I wzięcia tego checkpointu. Nie wiem, to ja chyba jakiś wybrałem taki... A, no właśnie. Czyli po prostu trzeba było podjąć wszystkie monety i teraz dopiero mi się odkrywa kolejna plansza. No powiem wam, bardzo, bardzo ciekawa gra. Dziwna, niesamowicie, bo ja bym się chyba nigdy nie zdecydował na stworzenie gry z mechaniką, gdzie nasza postać jest niewidzialna. Ale widzę, że mamy tutaj do wyboru tą postać tego cienia, więc nie ma takiej tragedii tak naprawdę. Czyli mamy tutaj kolejną taką, jakby można powiedzieć, platformówkę logiczną 2D, która jest całkiem spoko. Patrzcie, tam czas ucieka w ogóle. Ale nie wiem za bardzo, o co chodzi w tej planszy. Czekajcie. Co jest? Ja nie wiem, o co chodzi. Czekaj, czekaj, czekaj. Po co tu się biegnie dookoła? Po nic. Bo coś tu się biegnie. Może ja mam... Oj! Wziąłem jakiegoś power up. Bo sobie tutaj...
Jak mam to zrobić? O, mam coś. No i nic mi to nie dało. A jakbym wziął tego power-upa jeszcze raz. Okej. I strzelił w tego potwora. Nie, nic to też nie dało. Nie, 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 nie. Bartosh jest za głupi na tą rundę, czyli to jest bardzo dobry moment na to, żeby zakończyć test tej gry. Powiem wam szczerze, jeżeli ktoś lubi takie klimaty, no to gra jest zdecydowanie dla niego, bo zauważcie jeszcze jedną rzecz, zanim zakończę totalnie. Nie wiem, ile tutaj jest tych plansz. Zobaczę, czy ja będę w stanie sprawdzić to, bo jeżeli dla każdej z postaci jest przypisane ileś tam plansz, no to to jest naprawdę git. Zobaczmy. A, nie jestem w stanie zejść niżej, ale widzimy, że tutaj chyba dla tej postaci jest 9 takich plansz. I z tego co widzę, dla każdej jednej postaci jest 9 takich plansz. W związku z tym, mając 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 postaci, po 9 leveli robi nam się 81 plansz, które możemy przejść, podejrzewam, na jednym poziomie trudności, na drugim poziomie, na trzecim, no po prostu o tyle możemy grać. Więc jeżeli ktoś lubi takie tytuły, to jak najbardziej polecam, powiem szczerze. Mi się podoba i myślę, że sobie jeszcze tutaj wrócę do tego tytułu kiedyś. Być może ogram go poza streamem albo gdzieś tam w wolnej chwili. Dotestuję go, że tak powiem, i wtedy może coś tam jeszcze więcej się pojawi odnośnie tej gry na odcinku, który będę montował. Może coś tam dogramy. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za wspólny seans. Jest ze mną kilka osób na streamie, także tym bardziej się miło to streamuje. No a tymczasem zapraszam Was na kolejne materiały, na Discorda i widzimy się wkrótce. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.